pozostawiono sobie taką furtkę na 4,5 roku, co jest przedziwne, zaskakujące w tej branży odzieżowej, gdzie towary kontraktuje się zazwyczaj z wyprzedzeniem 9 do 16 miesięcy tak maksymalnie.
I dzisiaj zajmiemy się sprawą trochę nietypową. Dzisiaj nie będziemy mówić wprost o wojnie, nie będziemy mówić o uzbrojeniu, a będziemy mówić o modzie i o ubraniach, a konkretnie o ich sprzedaży, o sprawie polskiej spółki LPP. Dlatego mamy też gościa. Naszym gościem jest pan Michał Kędziora, znany jako Mr. Vintage, autor bloga o modzie męskiej, ekspert od mody męskiej, autor także kilku książek. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło.
Proszę powiedzieć, ta firma LPP jest jedną z tych firm, które zapowiedziały w 2022 roku dosyć szumnie zapowiedziały swoje wyjście z rynku rosyjskiego, bo była tam obecna bardzo mocno. To polska firma, zresztą bardzo duża firma, ale nie do końca z tego rynku wyszła. Pojawiają się pewne wątpliwości w tej sprawie. Było śledztwo w Hindenburg Research. A jak wygląda ta sprawa? Co tam się dzieje? Jakie są te wątpliwości wokół LPP?
No rzeczywiście LPP to jest polski gigant i o tej sprawie było głośno już po rozpoczęciu wojny w Ukrainie, wtedy kiedy ta spółka była jedną z pierwszych, która publicznie zadeklarowała, że chce się z tego rynku rosyjskiego wycofać i rzeczywiście ich działania wskazywały na to, że mówią poważnie i chcą to zrobić. Natomiast no, minęły te 3 lata i kilka dni temu pojawił się raport amerykańskiej agencji Hindenburg, która opublikowała informację i dość szeroki raport o tym, że LPP i jej produkty jednak nadal są dostępne na rynku rosyjskim i to dość łatwo dostępne, nie jest to jakoś specjalnie skrywane. I pewnie może nie byłoby to tak oburzające, gdyby nie to, że jakby spółka LPP w poprzednich latach w komunikatach oficjalnych informowała, że oni absolutnie na tym rynku nie są, że się definitywnie wycofali i że ta ich decyzja z 2022 roku była decyzją ostateczną. I jakby te komunikaty, które z ich strony się pojawiały w pierwszym dniu, w zasadzie pierwszych godzinach po opublikowaniu tego amerykańskiego raportu, były takie dość lakoniczne, nie odnoszące się bezpośrednio do tych zarzutów, a te zarzuty były dość konkretne i tego mi najbardziej w tym zabrakło, bo sam fakt, że ta firma nadal tam jest dostępna, powiedzmy sobie szczerze, dla mnie jako dla osoby z branży, był raczej znany i zresztą materiały nawet na YouTubie jakichś YouTuberów pojawiały się już rok temu, czy nawet wcześniej, pokazujące takie materiały wideo z moskiewskich galerii handlowych, w których LPP miało wcześniej swoje oficjalne sklepy firmowe. Później po sprzedaniu tej swojej rosyjskiej spółki te sklepy zostały przemianowane, czyli tak naprawdę zostały zmienione w nich jedynie szyldy. Na przykład marka Reserved występuje teraz w Moskwie pod nazwą RE, czyli taki szyld, jakby skrócona nazwa tej marki. Natomiast jest to dokładnie ten asortyment, który jest dostępny w całej Europie czy w Polsce w sklepach tej marki. I to jakby nie dziwiło, bo był ustalony pewien okres przejściowy pomiędzy tą chińską spółką, która kupiła bodajże za 600 milionów całą tą rosyjską sieć sprzedaży plus magazyny, logistykę i oczywiście przejęła pracowników. I to była dość duża transakcja, zresztą też budząca pewne wątpliwości już wtedy, te 2 lata temu, bo tak naprawdę w bardzo krótkim przedziale czasowym spółka LPP znalazła kontrahenta nikomu nieznanego, który wyłożył w zasadzie w bardzo, bardzo krótkim czasie te 600 milionów dolarów i kupił całą rosyjską sieć, która miała duży potencjał sprzedażowy. I teraz ta sprawa kilka dni temu wróciła i tam jest sporo wątpliwości.
Została nawet zorganizowana specjalna konferencja prasowa, żeby te wątpliwości rozwiać. Podczas tej konferencji pojawił się sam właściciel LPP, właściciel, który jest postacią dosyć tajemniczą.
Tak, dla mnie to też była informacja dość zaskakująca, dlatego że pan Marek Piechocki jest osobą, która od co najmniej kilkunastu lat jest jakby wyłączona z takiego publicznego życia tej spółki, choć jest jej prezesem, to dość rzadko się zdarza, żeby prezes był postacią nierozpoznawalną, jeśli chodzi o wizerunek, bo tutaj sytuacja była taka, że kilkanaście lat temu jeszcze można było znaleźć jakieś wywiady z panem Markiem Piechockim w mediach i tam były też zdjęcia jego, ale później on, czy też bezpośrednio spółka, podobno wykupili od wszystkich fotografów, którzy dysponowali jakimikolwiek zdjęciami pana Marka Piechockiego, prawa do tych zdjęć, po to, żeby ten wizerunek totalnie wyczyścić, usunąć z mediów społecznościowych i też z gazet i tak dalej. Wszędzie tam, gdzie się pojawiały jakieś archiwalne zdjęcia pana Marka Piechockiego, one zostały z sieci usunięte. Więc jest to postać dość tajemnicza i to było pewnie też pokazujące powagę tej sytuacji, że jednak na tej konferencji prasowej kilka dni temu pan Marek się pojawił i też wydawało mi się, że jednak pojawi się też bezpośrednio, wizerunkowo, ale okazało się, że był tam też wiceprezes spółki LPP, który rzeczywiście był widoczny w obrazie, tej konferencji, natomiast pan Marek Piechocki był tylko słyszalny, czyli jego głos był słyszalny, natomiast obraz, jego wizerunek nadal pozostaje ukryty. To absolutnie jest w jakiś tam sposób powód do krytyki, bo już wiele, wiele lat temu pan Marek Piechocki wyjaśnił tą sytuację, że on jakby prywatnie chce mieć zapewnioną prywatność, nie chce być rozpoznawalny na ulicy i jak najbardziej ma do tego prawo. Natomiast sam fakt, że pojawił się na tej konferencji, no był zaskakujący, bo przez kilkanaście ostatnich lat on się w zasadzie na takich konferencjach dotyczących spraw spółki nie pojawiał. Jeśli się nawet w mediach pojawiały jakieś jego wywiady, to absolutnie bez zdjęć i bez głosu, czyli najczęściej były to wywiady prasowe w formie tekstowej.
Co jeszcze, co ta konferencja spowodowała, bo jednak same informacje Hindenburga spowodowały bardzo duże zaniepokojenie wśród inwestorów. Ta konferencja miała te nastroje uspokoić. Przedstawiono tam, jak będzie wyglądać to wychodzenie z Rosji do końca, czy LPP w końcu zniknie z tego rynku.
No, wydaje mi się, że to podstawowe zadanie tej konferencji, przynajmniej ze strony tej spółki LPP, zostało spełnione, czyli rynek się uspokoił. Widać było to już po notowaniach akcji tego samego dnia, kiedy ta konferencja się odbywała, że akcje może jeszcze nie wróciły do tego poziomu sprzed kilku dni, ale nastąpiło wyraźne odbicie. Czyli wygląda na to, że inwestorzy, czyli ta grupa chyba, na której najbardziej zależy każdej spółce akcyjnej notowanej na giełdzie, została uspokojona, nastroje dobre wróciły i wiele wskazuje na to, że jakiegoś kryzysu tam nie będzie. Mam na myśli kryzys jakiś finansowy, o którym się jeszcze kilka dni temu mówiło. Niektórzy nawet przewidywali poważne problemy tej spółki, natomiast wiele wskazuje na to, że to absolutnie nie nastąpi, dlatego że spółka LPP ma naprawdę bardzo solidne fundamenty takie inwestorskie, czyli ich wyniki są naprawdę dobre, ponadprzeciętne. Ich marki naprawdę sprzedają towar w dużych ilościach, w takich, które dają te wyniki, które oni w tych raportach kwartalnych może nie gwarantują, ale obiecują swoim inwestorom. Więc tutaj jest raczej sytuacja uspokojona. No pozostaje jeszcze pytanie to takie, co z takim kryzysem bardziej wizerunkowym? Czy to jest coś, co tej spółce zaszkodzi w krótszej bądź w dłuższej perspektywie, czy konsumenci w ogóle zwrócą na to uwagę? I to jest też bardzo ciekawy wątek, bo ta część taka giełdowa, inwestycyjna to jest raczej segment, który raczej nie interesuje przeciętnych konsumentów. Pytanie, czy to, co wypłynęło publicznie, czyli te zarzuty, które rzeczywiście mają też jakieś tam podstawy solidne, czy one zaszkodzą w takim postrzeganiu marek tej spółki jako mało wiarygodnych, takich, od których konsumenci mogą się odwrócić.
Czytałem nawet, że pojawiały się doniesienia, że była to próba celowego wpłynięcia na cenę akcji po to, żeby móc po obniżonej cenie je przejąć. Natomiast no tutaj to jest oczywiście, pozostaje wszystko w domenie spekulacji. Pisał pan też na swoim profilu na Instagramie, że spółka LPP nie tylko nadal sprzedaje do Rosji na podstawie tej umowy z chińską spółką, która przejęła sieć sprzedażową, ale też znacząco zwiększyła swój eksport do Kazachstanu. A jak wiemy, jest to jedno z tych państw, które służą Rosji do tak zwanego importu zamiennego, pośredniego, nie bezpośredniego, gdzie te towary są rzeczywiście odkupowane, później trafiają do Rosji, chociaż tutaj oczywiście też na to wprost nie ma chyba dowodów.
To jest bardzo ciekawy wątek, który zresztą w tej konferencji prasowej został, nie wiem czy celowo pominięty, czy zignorowany, bo w tym raporcie, o którym wspominamy, jest ten wątek dość wyraźnie opisany. Chodzi o to, że spółka LPP była też obecna na rynku kazachskim. I ten rynek nie był jakoś duży dla nich, bo tam było chyba około 20 sklepów wszystkich marek LPP, z czego chyba 3 marki Reserved. I to im generowało tam około 15 milionów rocznie eksportu, czyli tyle towaru wysyłali z polskich magazynów i pewnie tyle mniej więcej się tam sprzedawało w skali roku. Mówimy o skali roku. I w tym raporcie...
I o dolarach amerykańskich, 15 milionów dolarów, tak?
Tak. A w tym raporcie ta amerykańska agencja wskazała kwotę, jeśli się nie mylę, 755 milionów dolarów, jaka się pojawiła w roku 2023, czyli że tyle towaru LPP wysłało do Kazachstanu w roku 2023, podczas gdy rok wcześniej było to zaledwie 15 milionów, więc to nie jest tam wzrost o 20-30%, który można by zrozumieć rozwojem sieci, rozwojem popularności marki i tak dalej, tylko to jest wzrost kilkudziesięciokrotny, więc to jest szokująca kwota. I na tej konferencji niestety prezesi LPP, nie wiem czy celowo, czy to była ich pomyłka, ale oni skomentowali, że to jest nieprawda, ta kwota 755, bo eksport z roku 2022 to było 15. I oczywiście to jest prawda, tylko dlaczego oni pominęli tą informację, że w tym raporcie pojawił się rok 2023, a nie 22. I jakby to nie zostało wyjaśnione. A zachowania innych europejskich marek z przeróżnych branż pokazują, że rzeczywiście rynek kazachski, ale też inne państwa, takie jak Uzbekistan, Białoruś, i te inne państwa ościenne wykorzystywane są jako taki kanał pośredniczący, czyli marka deklaruje, że ona bezpośrednio nie wysyła na przykład aut premium z Niemiec do Rosji i okej, natomiast nagle okazuje się, że 15-krotnie wzrósł eksport aut marek premium z Niemiec do Kazachstanu. No i czy to jest w ogóle realne, że nagle w Kazachstanie 15-krotnie wzrósł popyt na auta? Oczywiście, że nie. To jest wielce prawdopodobne, że ten rynek kazachski jest wykorzystywany do tego, żeby ten oficjalny eksport produktów czy usług był przykryty. Czyli nie jest to bezpośredni eksport do Rosji, ale przez państwa inne sąsiadujące prawdopodobnie tak. Więc tutaj pojawia się pytanie, czy rzeczywiście LPP w taki sposób to robiło. Nie padła oficjalna odpowiedź, ale no porównanie tych kwot 755 milionów dolarów z roku 2023 do 15 milionów z okresu rok wcześniej, no budzi rzeczywiście duże wątpliwości.
To jeszcze tylko jedno szybkie, krótkie pytanie, żeby to wybrzmiało na koniec. Czy oficjalnie LPP zakończy swoją działalność na rynku rosyjskim i kiedy?
No oni to zadeklarowali, to też jest ciekawa informacja, że nastąpi to najpóźniej do końca 2026 roku, ale tutaj warto podkreślić, że ta data tak naprawdę pojawiła się dopiero niedawno. Ja z ciekawości przejrzałem kilka dni temu takie oficjalne komunikaty giełdowe z roku 2022, czyli wtedy, kiedy się pojawiła informacja o tym, że cały ten rosyjski biznes spółka LPP sprzedała chińskiej spółce i tam nie pojawiły się daty, że ten okres przejściowy, który oni sobie wyznaczyli, może potrwać aż do 2026 roku. Przypomnę, że ta transakcja miała miejsce w maju 2022 roku, czyli gdybyśmy przyjęli, że ten okres przejściowy jest do końca 2026, to to oznacza, że tak naprawdę pozostawiono sobie taką furtkę na 4,5 roku, co jest przedziwne, zaskakujące w tej branży odzieżowej, gdzie towary kontraktuje się zazwyczaj z wyprzedzeniem 9 do 16 miesięcy tak maksymalnie. Czyli to jest tak naprawdę półtora roku, kiedy rzeczywiście można zrozumieć, że LPP zamówiło towar w fabrykach w Bangladeszu czy w Chinach i on był już częściowo opłacony i musieli go odebrać od tych fabryk. I skoro to było przeznaczone na rynek rosyjski, no to okej, dogadali się z tą chińską spółką, że oni ten towar przejmują. No ale pytanie, po co im aż taka otwarta furtka na kolekcję z roku 2025 czy z 2026? To jest też taki bardzo drugi, moim zdaniem, wątek, który nie został w tej konferencji wyjaśniony. Dlaczego to tak długo ma trwać? Dlaczego ten towar nadal tam jest dostępny i dlaczego teoretycznie on może nadal być wysyłany aż do roku 2026.
Całe szczęście jednak kwestia ubrań to nie jest kwestia sprzedaży broni, to nie jest kwestia sprzedaży wysokiej technologii, to nie jest też kwestia tak strategiczna jak zboże, niemniej jednak ciekawa i zasługująca na uwagę. Bardzo panu dziękuję. Naszym gościem był pan Michał Kędziora, ekspert od mody męskiej, znany jako Mr Vintage, autor bloga i książek poświęconych tej tematyce. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.